Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z serii Minecraftowej Minecraft Survival. Jak widzicie, znajdujemy się chyba tak naprawdę w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy ostatni odcinek, ale z większą ilością cobblestone'a. Moi drodzy, dzisiaj rozpoczniemy budowę farmy mobów. Żeby nie cały czas bieganie w prawo i lewo, żeby nie cały czas szukanie jakichś różnych rzeczy, to dzisiaj dla odmiany pobudujemy. Będę się tutaj wspomagał jednym poradnikiem z internetu. Jeżeli będziecie chcieli, to wam potem mogę wrzucić nawet linka w opisie. To nie mam absolutnie nic przeciwko. Ale myślę, że no nie wiem. Jak będziecie chcieli, to mi napiszcie w komentarzu. I zgodnie z tym poradnikiem będziemy robić sobie tą farmę. Na początek musimy sobie tutaj troszeczkę wygolić teren, tak? Oczywiście potrzebujemy mieć miejsce do budowy tej farmy. Jakby to miejsce jest o tyle złe, że tutaj jest dużo, dużo, naprawdę dużo powierzchni, w których mogą się spawnować moby. Dlatego będę musiał prześwietlić podziemia, pooświetlać wszystko dokładnie. No i idzie noc. Nie przewidziałem akcji nocy, nie wziąłem ze sobą łóżka, a wiem, że potwory będą strasznie, strasznie uciążliwe. Upsi dupsi. Sorry, ale do domu się nie wrócę. Nie będę takiej kawał drogi szedł jeszcze raz. Muszę koniecznie... No, a właśnie. Ten, kto był wczoraj na live'ie, ten wie. A muszę wam powiedzieć, że wczorajszy live wyszedł naprawdę, naprawdę dobrze. Ja się nawet nie spodziewałem, że moje gadanie może was zainteresować? Jakby to tak nazwać? No w każdym razie, mimo początkowych kłopotów technicznych, koniec końców wszystko się ułożyło dobrze i umówmy się, ale jak na pierwszy, czy tam pierwszy raz po dłuższej przerwie nie robienia live'ów, wyszedł on naprawdę stosunkowo dobrze. Jakby nie patrzeć, zawsze mogło być gorzej, ale było naprawdę git, więc koniecznie musicie sobie obejrzeć zapis. Zapis jest publiczny, normalnie w wideo, więc możecie go sobie tam obejrzeć. Drugą ważną kwestią to jest to, co robiliśmy na live'ie. Na live'ie przede wszystkim skupiliśmy uwagę na wydobywaniu kobla, czyli po prostu kopaniu tunelu w podziemiach oraz budowaniu tunelu, a raczej przygotowywaniu tunelu do budowy w Netherze. Tunel będzie prowadził od mojego portalu do tego tutaj portalu, żeby mieć szybszy transport. Z tego, co wyczytałem na internecie, najszybszym transportem, z tego, co wiem, to chyba jest transport łódek na kostkach lodu. Kostki lodu też będziemy musieli wydobyć, ale z tego, co pamiętam, to gdzieś tutaj w okolicy mamy biom lodowy, więc nie będzie z tym problemu. Tym też będzie trzeba się zająć. Kiedy to jeszcze nie wiem, aczkolwiek jeżeli planuję w to miejsce dość często tutaj przybywać, No to tak, wiecie, pasuje to mieć. Myślę, że zacząłem karczować las tak z automatu, ale myślę, że dobrym miejscem do wybudowania tej farmy będzie po prostu góra. Mogę się mylić. Nie wiem. Ale ja bym wybudował to na górze. Który mamy tu poziom? 91. Chyba 100 kratek do góry budować się nie będę, więc myślę, że jeżeli bym sobie ściął ten jeden poziom, to spokojnie tutaj możemy postawić tą farmę. Chyba. Skąd mam to wiedzieć? Przecież ja nigdy tego nie robiłem. Ale nie, tak myślę. Bo z tego, co tutaj widzę, no to będziemy musieli najpierw na samym początku postawić hopery, których nie mam, ale to nie szkodzi, bo zamiast hopperów postawimy po prostu cobblestone'a i to nam w zupełności wystarczy. Potem oczywiście mogę przyjść i mogę postawić hoppery, tak, to się podmieni bez problemu. Tylko że jedna istotna kwestia, no dobra, lecimy tak. No tak, całe moje szczęście, jak akurat chciałem włączyć film, to mi się czarny ekran włączył. Dziękuję. W tym miejscu mamy skrzyneczkę. Tutaj mamy jeden hopper, tu mamy trzy hoppery. Mamy kolejną linię hopperów i jeszcze jedną ostatnią linię hopperów. I w tym momencie się to wszystko zaczyna zwężać i w ten sposób pierwsza część za nami. Okej, teraz lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 1, 2, 2, 3, 4, 15, 16, 15, 16. Kurde, się pogubiłem. Jeszcze raz. Czemu mi się nie chcą te klocki stawiać? Halo, co jest nie tak? Boże, czemu ja to w ten sposób robię? Mam 64, dobra, 30 bloków w górę to po prostu do 34. I co, rozumiem, że teraz ani jeden blok mi nie zginie, tylko za każdym razem będę dobrze stawiał bloki, prawda? Co, teraz nagle myszka zaczęła działać, tak? Tak sama 34. Do tej wysokości. Okej. Kolejnym etapem są dwa bloczki w każdą stronę, żeby zrobić dziurkę do wpadania dla mobów. Okej, i on tutaj robi z pół bloków takie, no nie powiem, że kółko, no bo kwadrat to nie kółko, ale wiecie, takie dookoła obwódkę z pół bloczków. No, spoko. Zawsze to jest jakieś zaoszczędzenie materiału. Ja też będę prawdopodobnie robił wszystko z tych półbloków, dlatego że, no nie oszukujmy się, ale wychodzi to lepiej, bardziej opłacalnie. Jak słyszycie lub też nie, mam jeszcze troszeczkę zdarte gardło po wczoraj. No cóż, moja krtań po prostu nie jest przyzwyczajona do tak dużej i tak wielkiej ilości mówienia. Ale to jest kwestia czasu, w której ja się z tym wszystkim oswoję. Nic trudnego, wręcz przeciwnie. Aha.
No tak, to czyli ja po to stawiałem tutaj te bloki, żeby następnie je zniszczyć. No pewnie. Oczywiście, że tak, bo tak będzie najlepiej. No by mogłeś od razu ćwoku powiedzieć, że ej, nie stawiajcie tu bloków, bo będzie trzeba je i tak, i tak zniszczyć. Super. Gość robi to oczywiście na kreatywie, a ja jestem na survivalu. I co? I mam jeden klocek do stania. Nie wierzę w, no po prostu i na rogach robimy takie wiecie, takie trójkąty. Dosłownie powiedziałem w ten sposób, w jaki on to powiedział. Które przed momentem, dosłownie parę sekund temu zniszczyłem. Okej. Następnym krokiem jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W każdą stronę 8 krateczek. No problemo, żaden to problem dla nas po prostu. No i czekajcie, bo nie liczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem? 2, 4, 2, 8. Git. I lecimy jeszcze 2, 4, to jest 4, tak, to jest 4. A idź mi z tym chmurą. I 8. Okej. Czyli teraz mamy w ogóle zrobić tę taką, idź mi z tą chmurą. Ustawienia. Graficzne ustawienia, video setting. Gdzie tu są chmury? Chmury, off, wyłącz. Na ciula mi chmury. I 8 musi być, tu mamy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 po prostu mamy taki zrobić ogromny, ogromny, nie trapez, to nie jest trapez. Nie, to ogromny romb w Minecrafcie. O, a to ciekawe. Czyli po prostu z każdego miejsca po 8 kratek do przodu i wtedy nam właśnie powstanie to, o co nam chodzi. To w międzyczasie robienia, a raczej już robienia absolutnie końcówki tej platformy, pogadamy na taki temat, że wczoraj na live oczywiście poza graniem i poza śmieszkowaniem gadaliśmy w sumie na dość ważny temat, bo na temat rozwoju mojego kanału. Jeżeli ciebie nie było, drogi widzu, to żałuj na maksa. Przyjdzie taki czas, że te live'y będą systematyczne i będą w konkretne dni robione. Ale to za jakiś czas, wtedy kiedy już ogarnę się z tym wszystkim tak perfekcyjnie. Zaraz wrócę do tematu, tylko dajcie mi chwilę, żeby obejrzeć jakby co mam zrobić dalej. Okej, i następnie mamy sobie zrobić tak dookoła takie, wiecie, taki jakby okrąg bezpieczeństwa, żebyśmy sobie nie spadli na dół. Oczywiście nie, to nie jest po to, żebyśmy nie spadli na dół, tylko to jest po to, żeby Czekajcie, czy tu się coś nie zgadza? Nie, tu się wszystko zgadza. Tylko to jest po to, żeby fajnie się rozlewała nam woda. Wracając do tematu tego, o czym gadaliśmy na live'ie. Na live'ie gadaliśmy na temat przyszłych serii na moim kanale i na temat tego, że w sumie przydałaby mi się ekipa, bo jestem taki samotny, że w ogóle nie mam z kim grać i w ogóle nie, jestem taki samotny. No w każdym razie absolutnie wszystkie propozycje i pomysły są do rozważenia. Nawet padł pomysł Robloxa, ja przepraszam, ale ja naprawdę nie mogę w to uwierzyć, że w Robloxa się dalej gra w 2021 roku. Jakby ja się dziwię, dlaczego... Nie, ja nie. Po prostu nie rozumiem tej gry, nie rozumiem sensu tej gry i to jest dla mnie jakaś abstrakcja. No w każdym razie kolejna kwestia jest taka, że mając na celu rozwijanie tego kanału, a uwierzcie mi, że o niczym innym nie marzę jak o rozwinięciu tego kanału do takiego stopnia, że będę mógł robić naprawdę, naprawdę dla was tak bardzo zajebiste filmy, że z butów was wyrwie. Po prostu bardzo tego pragnę. No jednak są ograniczenia różnego rodzaju, typu pieniądze, typu finanse, typu bla bla bla. Ale to kwestia po prostu wytrwałego pracowania nad tym i upartego dążenia do celu. A uwierzcie mi, nie znam bardziej upartego człowieka jak ja sam. Jak ja coś stwierdzę, że ej, bo ja chcę to, to tak będzie. Na pewno za jakiś czas pojawi się seria z drugą osobą. To jest rzecz, nad którą już pracuję i o której myślę. Czekajcie, poradnik. Okej, kolejnym krokiem jest postawienie dookoła pół bloków. No spoko, mogę stawiać dookoła pół bloków. Dla mnie to tam niewielki problem, przynajmniej tak mi się wydaje. A ja sobie w tym czasie do was po prostu pogadam. Tak, za jakiś czas planuję serię z drugą osobą. Pracuję nad tym już od jakiegoś czasu. Znaczy, jak na razie to pracuje mój mózg. Ale za niedługo się wszystko to, mam nadzieję, że zacznie przekładać na efekty wizualne. A jeżeli zacznę nagrywać z tą osobą, o której myślę, to uwierzcie mi, że ta seria będzie jedną z lepszych serii, które po prostu kiedykolwiek zobaczycie na swoje osoby. Boże, na swoje oczy. Ja nie wiem, skąd mi się wzięły osoby w głowie. Znaczy wiem, ale no. Swoją drogą, nagrywam to o 7 rano podejrzę, czyli dzień po live'ie, czyli tak, no moje gardło słyszycie jak działa. Dzisiaj już nie bez wody, dzisiaj mam herbatę, już mi się kończy. Ale żeby troszeczkę moją krtań nawilżyć i tak dalej. No bo jakby nie patrzeć, wczoraj mimo wszystko troszeczkę na live'ie pogadaliśmy i pokrzyczałem trochę. Jakby <laughs> wy tego nie słyszeliście, ale ja naprawdę będąc tutaj w domu, no do najcichszych osób nie należałem. Okej, dobra, teraz tutaj nam niby mówi, że ej, rozlej wodę na tych blokach, które przed chwilą postawiłeś, ale <laughs> także tego, ja wody nie mam. I teraz tak, od tego środkowego 7 kratek w każdą stronę, to jest, poczekajcie.
Okej, dobra, czyli absolutnie w ten sam sposób. Tu mamy, czekajcie, ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2 na 3 na 14. Czyli 15, dobra, czyli 7, 3, 2, 4. Co ja liczę? 3, 4, 5, 6, 7. Tak, 7. I znów idzie nam noc. Raz. Dajcie mi pół bloki. 2, 3, 4, 5, 6, 7. I teraz szybciutko robimy cobblestone'owe półbloki i lecimy z tym wszystkim dalej. Okej, tak się prezentuje nasza kolejna platforma, na której będą już akurat w tej całej sytuacji potworki się spawnić. Jest ona równa, jest ona równa. I co tam dalej trzeba? 9 takich platform? 9 platform.
Oczywiście przy mniejszej ilości platform
Ja się tym pobawię oczywiście poza odcinkiem, nie będę was tym zanudzał.
tak samo.
A i teraz jest po prostu kwestia taka, że mamy te platformy zrobić. No, nie będziemy ich robić na odcinku, bo przecież ja bym was tym zanudził. W następnym odcinku sobie dokończymy tą farmę, w tym sensie, że zrobimy sobie wszystkie mechanizmy redstone'owe, bo zresztą nie mam redstone'a. Nie przygotowałem się na to. A dzisiaj to będzie na tyle. Taki o luźny odcinek. Zresztą seria Minecraftowa będzie na tym polegała, ale nie do końca, bo pracuję nad tym, żeby te odcinki były dla was po prostu ciekawsze. Tylko muszę wpaść w taki fajny rytm tych odcinków, ale wszystko do ogarnięcia. No cóż, moi drodzy, ode mnie to byłoby na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!